Witam Was bardzo serdecznie. Chcę podziękować Panu Bogu za dar kapłaństwa, w którym żyję już trzydzieści lat. I za to chcę Panu Bogu bardzo podziękować. Za ten piękny, wspaniały dar, który mnie obdarzył, gdzie powołał mnie do tego, aby być pasterzem w Jego owczarni. Dziękuję Panu Bogu również za moich rodziców świętej pamięci, aby cieszyli się łaską nieba, za siostrę, która jest tutaj obecna, siostra Barbara jest obecna z mężem, córką, za chrzest święty, bierzmowanie, sakrament pojednania, który dzieci niedawno przeżywały, sakrament Eucharystii, no i za ten najwspanialszy dar kapłaństwa, który mnie i księdza Józefa Pan Bóg obdarzył i dla niego i dla was pracujemy. To jest taka piękna służba. Ole się kolejka ustawiła. Już przestaję mówić, bo będzie za długo, nie?
Jezu mój kochany, koroną Cię niebem przybrany, oczy do nieba wznosisz i za nami prosisz, byśmy w komunii z Bogiem żyli, braćmi i siostrami byli. Po to nam kapłana dałeś i do śmierci pokochałeś, za to Cię, Jezu, kochamy, że kapłanów wśród nas mamy. Niechaj Maryja we wszystkim nam zawsze przewodzi i, i kapłańskie życie swą miłością słodzi.
W młodości wybrał cię Pan. Pamiętasz, jak to się stało? Serce twe tak mocno poruszył, że Jego na zawsze zostało. Pozostawiłeś przyjaciół, rodzinę, poszedłeś za głosem Jego. I, i odtąd już zawsze chciałeś być przy Nim, oddać się cały dla Niego.
Już lat trzydzieści minęło, trzydzieści lat życia to długo. Jak pełnisz posługę dla Boga, jak jesteś Jego sługą, niech Bóg Cię obdarza zdrowiem.
A Matka Najświętsza Maryja, Królowa nieba i ziemi, płaszczem swym osłania od złego, darzy łaskami licznymi. Bo żniwo ciągle jest wielkie, a robotników zbyt mało. Prosimy, by Boże Królestwo na świecie się umacniało.
Szanowny księdze proboszczu, mili goście, drodzy parafianie. Rocznica święceń kapłańskich to niezwykły dzień nie tylko dla księdza, ale i dla nas, parafian. Dziś wspólnie z naszym proboszczem będziemy świętować ten wspaniały i radosny dzień trzydziestolecia jego kapłaństwa. Niech ten jubileusz będzie momentem, w którym możemy docenić i celebrować posługę kapłańską.
Księże proboszczu, nasz duchowy przewodniku, wyrażamy naszą niezmierną wdzięczność za Twoją długoletnią posługę, a szczególnie tą sprawowaną przez osiemnaście lat w naszej parafii świętego Brata Alberta. Twoje oddanie i poświęcenie było motorem napędzającej, początkującej wówczas parafii. Przez te lata wspaniale kierowałeś naszą chrześcijańską społecznością, wzmacniałeś naszą wiarę i prowadziłeś nas drogą zbawienia. Twoja praca duszpasterska przyniosła wiele owoców, a my, parafianie, czerpiemy radość i siłę z Twojej obecności wśród nas. Jesteśmy zaszczyceni, że możemy być częścią Twojej drogi, doświadczając Twojej miłości i troski. Jest... Nie można pominąć ogromnego wkładu, drogi księże Jacku, w budowę naszego kościoła. Twoja wizja, determinacja i nieustająca praca doprowadziły do powstania nie tylko pięknej świątyni, która jest duchową kolebką naszej wspólnoty, ale także plebanii, muszli koncertowej i Centrum Kultury Chrześcijańskiej. Dzięki Twemu przewodnictwu Kościół stał się miejscem spotkań, modlitwy, a także oazą duchowej i kulturalnej aktywności. Twoje motto kapłańskie, tracić życie, aby nieść dobrą nowinę wszystkim ludziom, doskonale odzwierciedla Twoje powołanie i gorliwość w służbie Bogu i bliźniemu. Jest inspiracją i drogowskazem dla nas wszystkich. Widzimy, jak każdego dnia Twoje serce płonie gorącym żarem do Boga i Jego ludu. Jak każdego dnia tracisz siebie, aby przynieść światło Ewangelii do naszych serc. Twoje słowa i działania ukazują nam, że warto zaryzykować i oddać swoje życie dla prawdy, miłości i zbawienia. Nieustannie inspirujesz nas do tego, byśmy również tracili nasze życie dla dobra innych. Twoje przesłanie przypomina nam, że w miłości i służbie możemy przynieść nadzieję i radość tym, którzy jej potrzebują. Twoje nawoływanie do głoszenia dobrej nowiny jest wezwaniem dla nas wszystkich, abyśmy stawali się świadkami Chrystusa w naszym codziennym życiu. Dziękujemy Ci za to, nasz nauczycielu, że jesteś dla nas wzorem w służbie Bożej. Twoja wierność w trudnych chwilach, Twoje modlitwy, sakramenty i nauki są dla nas cennym skarbem. W tym wyjątkowym jubileuszu składamy Ci, nasz przyjacielu, z głębi serca płynące życzenia. Niech dobry Bóg obdarzy Cię Obfitością łask i błogosławieństw. Niech Twoja misja przynosi dalsze owoce, umacniając naszą wiarę i przynosząc Bożą miłość do serc wszystkich, których spotykasz na swojej drodze. A te kwiaty i skromne upominki są wyrazem szacunku i wdzięczności wszystkich parafian reprezentowanych przez dzieci, służbę liturgiczną, Różę Różańca Świętego, Apostolstwo Dobrej Śmierci, Domowy Kościół,
Czcigodny księże proboszczu, nasz opiekunie, my jako Domowy Kościół, Gałąź Rodzina, Ruchu Światło Życie również chcemy Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia błogosławieństwa Bożego, opieki Matki Bożej i obyś nadal był takim dla nas żywym świadectwem Ewangelii. Prowadź nas, jak trzeba, to i napominaj. Bóg zapłać.
Grupę modlitewną Jana Pawła drugiego, Ruch Szensztacki, Koło Gospodyń Wiejskich, Radę Sołecką Lubowic i Radę Sołecką Mosty.
I zdrowia, i szczęścia.
Jeszcze taką y, pamiątkową mamy tutaj tabliczkę dla proboszcza z okazji y, właśnie trzydziestej rocznicy kapłaństwa. Y, gratulacje z okazji trzydziestej rocznicy kapłaństwa. Ksiądz Jacek Giełdon, proboszcz parafii świętego Brata Alberta Chmielowskiego w Mostach. I mamy tu jeszcze taką piękną sentencję księdza Jana Marii Vianneya. Dobry pasterz, ukształtowany według serca Boga, jest największym skarbem, jaki Bóg może przydzielić bliźniemu. Jest to najcenniejszy dar Bożego Miłosierdzia. Wdzięczni parafianie.
A ja dziękuję Panu Bogu również, a może nawet, nawet przede wszystkim za was, za to, co tutaj dzięki Wam możemy wspólnie tworzyć, budować te widzialne też obiekty.
Święty Piotr mówi, że wy jesteście też królewskim kapłaństwem. Więc drodzy, pomyślcie sobie, że jest niejako podwójne kapłaństwo. I kto może być kapłanem? Tego, kogo Pan Jezus wybierze. Każdy z kapłanów jest wybrany. Pan Jezus mówi, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i posyłam, żebyście szli i owoc przynosili. Kapłani stanowią kapłaństwo tak zwane służebne. Służyć temu drugiemu kapłaństwu, o którym mówi święty Piotr, to jest kapłaństwo powszechne, duchowe, do składania obfitych darów czy ofiar, ale duchowych. I kapłani służą właśnie kapłaństwu temu duchowemu.
I jedno i drugie jest z sobą związane. Nie, mo- nie można ich rozdzielić. I niech Maria, Matka Kapłanów, prowadzi naszego kochanego jubilata, księdza Jacka. By cieszył się tutaj waszą życzliwością, tylko też dobrymi, współczującymi sercami. Wspiera go. Ksiądz Jacek mówi, nie spodziewałem się, że, bo rzadko trzydziestolecie kapłaństwa to tutaj chyba nigdzie nie było w tych okolicach. I w zasadzie to srebrny, złoty, a może jakoś ktoś złożyli jeszcze jakiś tarczy. I to trzeba uznać tą waszą dobroć. To, że rozumiecie swoje kapłaństwo też, jak trzeba je łączyć z tym kapłaństwem służebnym. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki.
To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Także jeszcze raz, naprawdę, z głębi serca, bardzo serdecznie Wam dziękuję i za Was dziękuję Panu Bogu, że tu jesteście, że tu się spotkaliśmy, że tu możemy takie rzeczy dokonywać, nie? I pierwsze komunie święte, bierzmowania, zobaczcie, i sakramenty pojednania, Eucharystia, chrzty. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.